Dzień dobry, witajcie moi kochani. Wróciliśmy dzisiejszym filmem, słuchajcie, do... Cofnęliśmy się po prostu rok do tyłu. To pierwszy film na moim kanale rok temu, niecały rok temu, bo jeszcze nie ma chyba tego roku, muszę sprawdzić dokładnie, kiedy wpadł ten pierwszy mój film. Wyglądał właśnie w ten sposób. Jechaliśmy właśnie tym samochodem, tą siódemką przez miasto i opowiadaliśmy sobie o tym, chyba czy warto kupić BMW E65, czy coś takiego, czy coś w tym kierunku. Słuchajcie, dzisiejszy film nagrywam po prostu czysto przez przypadek, ale to tak naprawdę czysto przez przypadek, ale zaistniała sytuacja, poddała mi pomysł po prostu, żeby to opowiedzieć i rozwiązać w ten sposób. Słuchajcie, sprawa dotyczy BMW E65, E66 dokładnie, takiej samej jak mojej, którą jedziemy, tylko tu jedziemy kolorem srebrnym z czarnym wnętrzem, a tutaj sprawa dotyczy do czarnej z bananowym wnętrzem, czyli z tym takim kremowym. Słuchajcie, jest takie, to jest taki bardzo teraźniejszy film, jest rok 2021 i za, nie wiem, rok, 2, 5, 10 ten film po prostu będzie tylko taką historią, którą będzie sobie mógł kiedyś tam ktoś oglądnąć. Ale na tą chwilę to jest bardzo teraźniejszy film z tego względu, że dotyczy samochodu, który jest od kilku miesięcy, już od dawna, od dosyć długo, może nie wiem dokładnie od kiedy, bo nie śledzę tego tak bardzo, ale jest takie BMW w Polsce w ogłoszeniach na normalnym serwisie, jest na Otomoto, można sobie wejść, odszukać to ogłoszenie i zobaczyć. Sprawa dotyczy BMW E66, tak jak powiedziałem, ono jest tam 2002 rocznik, czarne. Cena tego samochodu jest tam w granicach 55 tysięcy, chyba z jakąś końcówką, ale to jest oczywiście cały czas ruchome, bo właściciel może sobie to zmieniać. I słuchajcie, dostaję dziennie, mówię wam, dziennie. Był taki okres, że nie dostawałem przez kilka dni nic, to aż było dziwne. Myślałem, że sprzedane. Dostaję dziennie kilka różnych wiadomości od różnych osób, co sądzę o tym samochodzie i czy ten samochód jest warty zakupu i no i ogólnie pytania na temat tego samochodu. Czyli ktoś pisze do mnie coś tam i od razu jest link. Jak widzę link tam Otomoto czy jakieś coś tam, widzę BMW 76, E66, to już wiem, że raczej będzie o tym samochodzie i wchodzę w link, jest o tym samochodzie, tak. Jest to czarne BMW z Pabianic dokładnie, w Polsce koło Łodzi. Słuchajcie, nie widziałem tego samochodu na oczy. Po zdjęciach i po opisie uważam, że samochód jest prawdziwy, jest fajnie, wszystko jest w porządku. I teraz zadajecie pytania, czy warto kupić, czy jechać po ten samochód, czy to jest super okazja, czy to jest w ogóle nic nie warte. Aha, poza tym jeszcze musimy tutaj szybciutko wyprostować, że ta czapeczka to jest właśnie na pamiątkę tego pierwszego filmu, bo też gdzieś tam w komentarzach pisaliście, że ta forma filmu, tej formy filmu gdzieś tam się, za tą formą filmu gdzieś tam się stęskniliście, także jest. Są okulary, jest czapeczka, jest czerwony zegarek, jest wszystko jak trzeba, jest siódemka.
I jedziemy przez miasto. Wracając do tematu tej siódemki, słuchajcie. Tam w ogłoszeniu jest napisane, że to jest 2002 rocznik, samochód ma przebiegu 37 tysięcy z jakąś końcówką, prawie 38, jest z roku 2002, przebieg jest po prostu znikomy, czyli go nie ma. Tam też w ogłoszeniu jest napisane, że samochód stał, znaczy nie, tam chyba nie jest tak napisane, tylko że tam jest ujęte w ogłoszeniu, że samochód został przejęty od urzędu, odkupiony od Urzędu Skarbowego, czyli rozumiemy, że to komornik zabrał ten samochód gdzieś jakiejś tam komuś i no i teraz ten samochód jest oczywiście do sprzedania przez prywatnego pana, który nabył ten samochód, udało mu się nabyć. I słuchajcie, tutaj ogólnie nie ma nic, żadnych tutaj jakichś oszustw, ani nie ma się co doszukiwać w tym ogłoszeniu jakichś dziwadeł, ponieważ pan w ogłoszeniu wyjaśnił wszystko dokładnie, po czym prawdopodobnie mówi to samo przez telefon, także tam jest dokładnie wypisane, że ten przebieg będzie ujęty na umowie kupna-sprzedaży, czy na fakturze, nie wiem jak on to będzie sprzedawał, że wszystkie rzeczy na temat tego samochodu są prawdziwe, że samochód jest bezwypadkowy, że samochód jest cały w oryginale, że samochód ma bogate wyposażenie, bo naprawdę po zdjęciach widać i po całym samochodzie widać, że naprawdę no nie wiem, co mógłby jeszcze mieć, bo naprawdę wersja jest top. Ma po prostu wszystko. Jest w longu, ma komforty, już nie mówię o podstawowych rzeczach typu tam klimatronik, nawigacja, takie rzeczy, bo to na pewno ma. Ma tą trójkątną kierownicę, ma fotele komfortowe z tyłu, ma fotele z pełną opcją, tak jak podobnie jak u mnie, ja nie mam tylko masażu, tam jest też masaż z tego co pamiętam, tam, czyli są te trzy guziczki, jest ogrzewanie, wentylacja, masaż, jest wszystko, jest lodówka taka jak u mnie i on co jeszcze ma więcej, ma multimedialny tylny podłokietnik, czyli ma takiego iDrive'a z tyłu i ma tutaj dodatkowy ekran za fotelami, który sobie rozkłada. To jest naprawdę taka dopasiona wersja. Jest silnik V8 identycznie taki sam jak mój. No gdyby tam jeszcze było V12, czyli 760 i z taką wersją wyposażenia, no to jeszcze byłoby lepiej, ale no super samochód, słuchajcie, super samochód. Tylko teraz pytania są oczywiście, czy warto, czy nie warto. I teraz tak, trzeba wziąć pod uwagę pierwszą podstawową rzecz, że samochód jest stary. W tym momencie 2002 rocznik, czyli ubezpieczeniowo samochód ma 20 lat, rocznikowo niby ma 19 i samochód jest stary. To jest taka sama sytuacja jak samochody, które stoją w muzeach. 37 tysięcy kilometrów, prawda, to jest takie domniemane przeze mnie, nie wiem jak to było, ale tak po prostu się domyślam, że ktoś kupił, jakaś firma ten samochód, bo ten samochód wtedy 2-2 roku był mega drogi, słuchajcie. Ten samochód musiał kosztować, no, ten samochód był droższy od niejednego mieszkania lub nawet dwóch, na 100%, na 100%, bo cena tego samochodu była na pewno kosmos, z tego względu, że to jest po prostu, tak jak powiedziałem, no bardzo, jak nie jedna z najbogatszych, bo przy takich samochodach nie da się powiedzieć, że to jest full opcja. W A8, w 7, w S-klasie czy tam w Phaetonie nie da się powiedzieć, że jest full opcja, bo każdy samochód jest inny i tam mogło być dużo jeszcze różnych innych rzeczy, ale naprawdę ta wersja wyposażenia jest do pełna. Trzeba tutaj przyznać, że wersja jest do pełna.
I te pierwsze 37 tam tysięcy z hakiem ten samochód prawdopodobnie zrobił przez pierwszy czas swojego użytkowania. Może to zrobił w rok, może to zrobił w 2 lata, może to zrobił w 3, może w 5, ale zrobił to prawdopodobnie na początku swojego życia i potem coś się wydarzyło u tego właściciela pierwszego tego samochodu, czy to była właściciel prywatny, czy to firma, raczej wydaje mi się, że prawdopodobnie może firma. Urząd Skarbowy ten samochód w jakiś sposób przejął, nie wiem, ktoś coś nie płacił, może coś się stało, może jakieś długi, może coś, nieważne, coś się stało, że Urząd Skarbowy przejął ten samochód po jakimś, więc te 37 tysięcy było kiedyś. Ten samochód stał za ostatnie ileś tam lat, niejeżdżony i nieużywany. W tym momencie jest ładny, wymyty, wypolerowany, wyczyszczony, wszystko. Jak on wyglądał za te ostatnie lata, nie wiemy. No musiałby to ktoś nam jakoś, nie wiem, pokazać jakieś może zdjęcia, czy jakieś tylko z drugiej strony po co? Jeżeli przyjedziecie na miejsce i oglądniecie ten samochód, to zweryfikujecie sobie stan techniczny, czy on stał te 20 lat na zewnątrz, gdzieś tam na parkingu, że lał po nim deszcz, bo będzie po samochodzie widać. Jeżeli był gdzieś zaparkowany, gdziekolwiek, czy będzie to garaż domowy, podziemny, czy gdzieś, gdziekolwiek, no to ten samochód nie będzie nosił takich śladów stania na zewnątrz oczywiście. Bo jak samochód stoi na zewnątrz, no wiemy, że po prostu są różne pory roku i to się odbija na całości samochodu, w szczególności na samochodzie nieużywanym. I teraz, słuchajcie, ten samochód jako samochód, jako BMW E66, jako ten egzemplarz, to jest wszystko tylko i wyłącznie moja opinia i to jest to, jak ja to widzę i co ja uważam. Ten samochód jako egzemplarz, ten właśnie, jako ta E66 z tym wyposażeniem, to jest super, super, jeszcze raz powtarzam, super egzemplarz na eksponat, który sobie ktoś kupi w tym momencie i dalej go pozostawi w tej samej formie i on będzie po prostu dalej nieużywany. Nie będzie mu rósł ten przebieg i on będzie calusieńki czas tak, jak jest w tym momencie. To tak, ten samochód będzie tylko i wyłącznie teraz z czasem rósł na wartości z tego względu, że teraz kwota jego jest tam te 55 tysięcy, ale za lat 3, 5, 10 ten samochód będzie eksponatem już tak naprawdę muzealnym, będzie zabytkiem już praktycznie i będzie dalej w stanie kolekcjonerskim, ponieważ, no tak jak widzimy, jest nowy, tak? Jeżeli nie będziecie go używać, nie będziecie nim jeździć, nie będziecie nic z nim robić, tylko najlepiej, jak jeżeli schowacie go do ciepłego garażu pomieszczenia, to super inwestycja. Naprawdę, warto ten samochód kupić, super inwestycja. Ale z drugiej strony, jeżeli myślicie, a dużo ludzi tak myśli, bo tak piszecie mi w tych wiadomościach i tak byście chyba chcieli z tym zrobić, że jest to okazja wasza życiowa do tego, że kupujecie siódemkę w idealnym stanie, z małym przebiegiem i wy będziecie się cieszyć jazdą tym samochodem długie, długie lata, ponieważ on jest jak gdyby nowy, bo ma mały przebieg i będziecie go używać jako samochód typu daily, czyli na jazdy codzienne i do jazdy do pracy, gdziekolwiek będziecie go po prostu używać. I słuchajcie, Bardzo podobna sytuacja jak z samochodami sprowadzanymi z Japonii, czy jakimiś innymi samochodami, które mają bardzo mały przebieg, bo gdzieś tam przestały swoje lata. Jeszcze raz powtórzę, jeżeli ten samochód zostanie dalej nieużywany, to on jest w pełni sprawny, bo on jest jeżdżący, z tego co wiem, wszystko w tym samochodzie działa. Tam nie ma zero żadnego zastrzeżenia, zero żadnych zarzutów. I okej, jeżeli zostawicie ten samochód w tej formie, super rzecz. BMW to jest pierwsze takie E66, jakie wyszło, to brzydkie, jak ludzie uważają, z tym brzydkim tyłem, z tym brzydkim przodem. Ten samochód jest tak kontrowersyjny, że jeżeli zostawicie go w tej formie, to za kilka lat będzie naprawdę, znaczy z roku na rok będzie drożał, ponieważ jest to jedno z najfajniejszych i najciekawszych, co jest najważniejsze, jest to jedno z najciekawszych BMW 7, bo może jeszcze gdzieś jakieś pomiędzy pojawiały się BMW, które też są ciekawe, na przykład pierwsza ósemka, na przykład pierwsza Z1, to są takie unikaty, wiecie, które zawsze będą w cenie, bo to są fajne samochody. Ale siódemka jako siódemka, E66 jeszcze ta z pierwszych lat produkcji, ta jak właśnie tamta, czyli ta brzydka, przyjmijmy, że brzydka, no mi się podoba, ja taką jeżdżę. Przez to, że jest taka, jaka jest, przez to, że to wyposażenie w tym samochodzie jest jakie jest, że ta wersja wyposażenia jest jaka jest, na 1 000 000% ten samochód będzie rósł na cenie. Ale wróćmy do tego, co powiedziałem. Jak zaczniecie używać ten samochód, jeżeli chcecie kupić sobie ten samochód jako okazję do jeżdżenia na co dzień, no to tutaj teraz wyrażam moje zdanie, że wydaje mi się, że nie będzie to dobra decyzja, z tego względu, że samochód stał długie lata, nie był używany i tak jak mówiłem w filmie o samochodach sprowadzanych z Japonii, bo bardzo często pytaliście o to, czy samochody sprowadzane z Japonii są jakieś mega okazje, to tak, to są mega okazje kolekcjonerskie, ale jeżeli te samochody zaczniecie używać na co dzień, to po prostu to są normalne, robią się normalne samochody. Jak wiemy, BMW E65, E66, czyli ten model, jest takim kapryśnym modelem, bo tutaj się dużo różnych rzeczy w tym samochodzie dzieje. Nieważne jaki przebieg, nieważne co. Potrafi się zdarzyć z tym samochodem wszystko. Ten samochód może się nie psuć na przykład komuś przez 100 tysięcy kilometrów, a drugi powie, że mu się psuje na przykład co 10 kilometrów coś mu się z samochodem dzieje. No ten samochód niestety taki jest. I słuchajcie, no trzeba ten samochód oczywiście serwisować, trzeba tym samochodem się zajmować, najlepiej się ogólnie znać na motoryzacji, kupując taki samochód. I po tych 15, nie wiem ile on stał, bo nie wiem ile on stał, przyjmijmy 15 lat stał, ten samochód zaczniecie nagle używać, czyli on był nieodpalany 15 lat, nagle go odpalacie, oczywiście wymieniacie olej, robicie mu jakiś serwis, no i rura w miasto. Uszczelki, o-ringi, gumy, cokolwiek, wszystko co się rusza, łożyska, wszystkie rzeczy, które ruchome w tym samochodzie, takie w zawieszeniu, te jakiekolwiek rzeczy gdzieś na silniku, na skrzyni biegów, coś. Może, oczywiście nie musi, ale może i raczej na pewno Coś z tym zacznie się dziać. Ten samochód 15 lat był cały czas w jednej temperaturze sobie jakiś tam stał. On się nie zagrzał przez ostatnie 15 lat, czyli nie osiągnął temperatury pracy silnika. Guma, jak wiemy, pracuje. Metale też pracują. Aluminium w szczególności pracuje, jak jest zimne, ciepłe, rozszerza się, zwęża. No wszystko tak pracuje. I jeżeli samochód jest używany, tak jak powiedziałem w filmie o samochodach japońskich, jak na taksówce, na przysłowiowej taksówce, czyli dzień w dzień, non-stop jeżdżony, to te samochody naprawdę są w dobrym stanie. A samochód, który stoi długo i nagle wy sobie go odpalicie po 20 latach i nagle będziecie super nim jeździć. To jest taka sama sytuacja, jakbyście znaleźli starego Malucha, Poloneza. No ja tutaj akurat tak ekstremalnie porównuję, ponieważ BMW jest nieporównywalnie lepsza od wykonaniu we wszystkim użytych materiałach do Malucha czy Poloneza, ale to jest ta sama historia. Wyjedziecie na deszcz, ten samochód nie widział deszczu ostatnie 15 lat, a może on był tak zadbany, że on nigdy nie widział deszczu i wy nagle wyjedziecie tym samochodem po tylu latach na deszcz, na sól, na śnieg. No sami rozumiecie, co się stanie. No, jako daily to jest po prostu zwykły samochód. Fajna okazja, w fajnym stanie, tak, ale to jest zwykły samochód. Jako kolekcjonerski do schowania super. Kupić, jechać do pana 55 tysięcy złotych za to, żeby zapłacić za kolekcjonerski egzemplarz, to jest nic. To są grosze. Ale kupując tak stare BMW na daily, no chyba nie będziecie do końca zadowoleni. Znaczy będziecie na pewno zadowoleni, bo ten egzemplarz, jeżeli wszystko jest prawdą, tak jak tam jest wszystko opisane na miejscu, się okaże, że to wszystko jest idealna prawda, to będziecie mega zadowoleni z zakupu, bo po prostu kupicie sobie nowe, stare BMW. Tylko do czasu, do czasu. Pierwszego tygodnia, miesiąca, 2 miesięcy. Teraz to wszystko działa w nim. Ale za chwileczkę to, to, to tamto, z tego względu, że on zacznie się ruszać, zacznie się bujać, zacznie jechać, zacznie się grzać, zacznie zmieniać z powrotem biegi po tych 15 latach. Wiecie, to jest tak jak, nie wiem, no to podobna sytuacja, człowiek wybudzony ze śpiączki i kazalibyście mu na przykład po kilku czy kilkunastu latach wstać i iść. No bo chodził. 15 lat temu chodził. No to czemu ma teraz nie wstać i nie pójść? No bardzo podobna sytuacja. Samochód to jest maszyna, oczywiście to jest urządzenie i ono pojedzie, będą się kółka kręcić. To nie, to porównanie do człowieka było takie bardzo też mocno ekstremalne, ale no nie będzie chyba, aczkolwiek kurczę, no może tak się wydarzy, że naprawdę będzie po prostu to złoty egzemplarz i będzie jeździł latami i się nic z nim nie będzie działo, ale no tutaj trzeba mieć po prostu tą świadomość, że jednak coś się będzie działo i trzeba mieć po prostu z tyłu głowy, że co chwileczkę może być coś. Słuchajcie, to jest taka sytuacja bardzo ciężka też dla sprzedającego, bo ma fajny egzemplarz, ma fajny samochód, którym w tym momencie interesuje się, kurde, no całe te fora BMW 7, wszyscy, bo ten samochód się tam pojawia non-stop.
Non stop, co drugi post, co drugie coś, co myślicie, co myślicie, co myślicie. I słuchajcie, no i nie może tego samochodu sprzedać, bo długo, każdy się go boi, o, to jest tak, każdy się interesuje, wszędzie wszyscy gadają, wszystko ojeju, ojeju, tylko każdy się boi. <laughs> Kurczę, no, ojejku, no, chciałbym, ale, chciałbym, ale nie chcę. Ale super, to wiecie jak jest, to jest taka sama sytuacja jak w motocyklach, jak ktoś jeździ na motorach i to może akurat zrozumie w tym sytuacji. To jest taka sytuacja jak z Aprilią. Aprilia to mówię o jakimś dużym ścigaczu na przykład, nie? Super, fajna, szybka, bardzo dobre hamulce, bardzo dobre zawieszenie. Każdy o tym mówi, kurde, ale mega fajny motor. Ale nikt nie chce kupić. Każdy się boi. Wszystko super, wszystko fajne. Kurde, nikt nie chce kupić. Co się stało? Dlaczego? A kup sobie. Nie, nie chcę, nie chcę. I z tym BMW jest to samo. Chciałbym, ale nie chcę. Chciałbym, ale się boję. Tylko no z drugiej strony tak, no trzeba logicznie podejść do zakupu tego samochodu i logicznie o tym samochodzie pomyśleć i wtedy jak najbardziej tak. Także jeszcze raz powtarzam, jako eksponat muzealny do schowania dalej, do niejeżdżenia, do trzymania, kupować. Nie straci na cenie. Nie ma w ogóle mowy, żeby stracił na cenie. Bo i tak ta cena 55 tysięcy uważam, że to jest niska cena. A druga rzecz jest taka, że nie wiem jaka, może ten pan to zrobił, ale może nie, że ogłasza w ogóle ten samochód w Polsce. To jest bezsensowny temat, bo w Polsce, wiecie jak to jest w Polsce. No w Polsce jest nie do końca, na takie rzeczy to jeszcze nie do końca rynek, nie do końca klient. Może kiedyś się to zmieni, ale ten samochód powinien być ogłoszony za granicą. Tak. Ten samochód powinien być ogłoszony gdziekolwiek w jakiejś zachodniej Europie, gdziekolwiek. Na 100% ten samochód tam by zszedł, na 100% ten samochód zostałby tam sprzedany, bo tam by sobie ktoś kupił ten samochód właśnie kolekcjonersko. W Polsce bardzo dużo ludzi uważa, że chce ten samochód jako okazję, którą sobie kupi i będzie sobie jeździł. Bardzo. Ja myślę, że 95% ludzi odwiedzających to ogłoszenie i pytających, co sądzicie, co myślicie, co pan sądzi, co pan myśli, chce ten samochód po prostu kupić do używania na co dzień, bo myśli, że te wszystkie inne to są już takie wysłużone i będą im się psuły, a te im się psuł nie będzie, bo ma mały przebieg. No fakt faktem, że może na początku nie będzie, ale z czasem może po prostu obedrzeć ze skóry <laughs> nowego właściciela. Może tak być, nie musi. Także samochód jeszcze raz fajny, ze zdjęć oczywiście, ja oceniam to ze zdjęć. Ze zdjęć samochód fajny, wersja wyposażenia przepetarda, inwestycja pieniędzy długoterminowa, super rzecz, na daily, na co dzień, dyskusyjny temat, po prostu normalny, zwykły samochód w bardzo dobrym stanie. Tyle. Na pewno warto ten samochód, tak jak powtarzam już chyba 50. raz z kolei w tym filmie, warto kupić i schować do szuflady. Tak samo jak zobaczcie sobie na mój ostatni filmik, BMW E36 Cabrio też zostało kupione do tego, że idzie do schowania. Ono nie będzie jeżdżone, ono nie będzie używane, bo to nie o to chodzi. Do używania to sobie można kupić takiego jakiegoś w takim lekko, lekko średnim stanie tam za 10-15 tysięcy i też będzie jeździć. Takie samochody nie kupuje się do jazdy, to się chowa. To samo jak sobie odwiedzicie jakiś tam mój filmik o maluchu na przykład, którego udało nam się kupić jakieś, nie pamiętam ile, to już pół roku gdzieś pewnie minie, nie? Z pół roku minęło. Kurde, ten czas tak szybko leci, no z pół roku pewnie, nie, w grudniu chyba kupowaliśmy, no to zaraz będzie pół roku.
Słuchajcie, samochód stoi teraz, zobaczycie zaraz tutaj na zdjęciach, oczywiście te tu wszystkie zdjęcia będą gdzieś zaraz latać. Stoi schowany w pomieszczeniu ciepłym, ogrzewanym, nie będzie już jeździł. Ponieważ samochód, maluch miał przebiegu tam, nie wiem, 9000 km, tam 10 ma niecałe. No kto będzie go używał i po co? W tym momencie wartość jego była taka w dniu zakupu, jaka była, a za 5-10 lat ten samochód będzie tylko droższy, bo on już nie potanieje. Obok tego malucha stoi identycznie takie samo Seicento Abarth, takie żółte, na zdjęciach zobaczycie. Nie jeździ się tymi autami, po co? To jak chcecie sobie kupić taki samochód do jazdy, to trzeba przesegregować jakiś normalny. A jeżeli kolekcjonerski stan, to stan kolekcjonerski. Schowamy go. Tyle. Jest tyle ludzi, którzy mają kolekcję samochodów, o których wy nawet w życiu się nie dowiecie, że mają na przykład samochodów 50, 100 gdzieś pochowanych i oni nie myślą, że kiedykolwiek tym samochodem wyjadą. Oni je mają tylko dla samego faktu, żeby je mieć. I nieważne, czy to są samochody bardzo mocno zabytkowe, czy to są samochody lekko współczesne, po prostu znajdują jakiś fajny temat, mają pieniądze, znajdują fajny samochód w fajnej wersji, bo to zawsze trzeba mieć jakiś samochód w fajnej wersji, bo jak kupicie, nie wiem, kupicie, co tu jedzie przed nami teraz, szybciutko, szybciutko, Honda Civic, o, to jeszcze jakaś w ogóle, jakaś chyba amerykańska to wersja, no nieważne, Honda Civic, ja zwykła, siódemka to jest, tak, bo to ta tutaj wajcha z lewarkiem tutaj na górze. Taka zwykła pięciodrzwiowa, po co takie auto kupić? Nawet jak ono jest w dobrym stanie, po co? To nikomu niepotrzebne. Takich Hond jest tyle. Ale gdyby ta Honda to był Type R w idealnym stanie, do schowania. Tak, bo to jest fajna wersja. Gdyby na przykład jechał taki samochód, jak jedzie teraz przed nami, ojejku, jak tu jakiś dostawczy jedzie, jakiś Berlingo albo Partner, nie, ale zanim jedzie Fiesta, proszę, Fiesta, o Jezu, jak ja jej nie lubię. Ach, ona brzydka, no, <laughs> kanciasta, dobra, Fiesta. Zwykła, nic nie warta, <laughs> nic nie warta. Nie wiem, nie lubię tych samochodów, dlatego tak może powiedziałem. Ogólnie nie to, że Fordów nie lubię, tej Fiesty po prostu jakoś, Boże mój. Ale jak jest ten ST, wersja 150-konna z dwulitrowym motorem, jak najbardziej. W dobrym stanie schować, trzymać, za kilka lat będzie droga. To, no tak to wygląda, no. Ta siódemka, tak. Więc żeby nie odpisywać każdemu po kolei na te wiadomości, na te maile, na te zapytania, to w tym filmie Wam tłumaczę. Jeszcze raz podsumowując, ta siódemka z tego ogłoszenia, tam z tych Pabianic, czy gdzieś tam koło tej Łodzi, tak, jeżeli chcesz kolekcjonersko, dzwoń do typa i jedź od razu, dogaduj cenę, zabierz. Za kilka lat nie będzie warta 50, będzie warta 100. 1000%. To jak ktoś tam napisze w komentarzu, że co ty gadasz, co ty gadasz, no to możesz do mnie się odezwać za 5 lat. Porozmawiamy o takim samochodzie. Słuchajcie, to jest, tak jak powiedziałem jeszcze raz, ta siódemka, jeżeli jest w dobrym stanie, to to nie potanieje. Jeżeli jest w longu, jeżeli jest z dobrym motorem, z V8, w dobrym stanie, z dobrą wersją wyposażenia, nie potanieje, bo nie może już potanieć, bo tego już nie ma.
Tego już nie ma. Ten samochód jest teraz jeszcze w miarę, jest teraźniejszy, ale za te 10-20 lat ten samochód będzie po prostu zabytkiem. Kupcie sobie teraz, dzisiaj nawet, dzwonił do mnie chłopak, czy byśmy nie poszukali, bo się po prostu zajawił i chce E38 w dobrym stanie. Mhm. No i co? Ja mówię mu, że no... <laughs> Powiedziałem mu po prostu, nawet nie zdążyłem się zapytać ani powiedzieć. Mówi, że już 4 miesiące szuka i w ogóle nie ma tematu. No bo nie ma tematu. A jeszcze jakieś tam przyszykowane pieniądze, 20 tysięcy czy ileś. Gdzie? Na co? Na E38 20 tysięcy w takim fajnym... Każdy by chciał mieć w fajnym stanie. Każdy by chciał mieć w kolekcjonerskim stanie. Ja to rozumiem, ja to wiem. Też bym chciał wszystkie samochody mieć w idealnym kolekcjonerskim stanie. Ale za to w tym momencie trzeba zapłacić. Teraz możecie sobie kupić w idealnym stanie Dacia Logan, proszę bardzo, jedzie tu przed nami. Możecie sobie taką kupić roczną w idealnym stanie, bo one są nowe. No więc są w idealnym stanie, bo są nowe, więc takie sobie możecie kupić. Ale stary samochód, bo przyjmijmy, że samochód, który ma 20 lat, to jest już samochód stary, kochani moi, stary, naprawdę stary. I kupić go w idealnym stanie <laughs> w okazyjnej cenie, okazyjnie to nie da się, no. No chyba, że traficie po prostu szóstkę w totolotka i ktoś po prostu, nie wiem, zachorował na umyśle w danym momencie i wam sprzedał za pół ceny. Okej, takie sytuacje też się zdarzają. Ale patrząc według logiki, normalnie, no nie da się tego zrobić, no słuchajcie, nie da się tego zrobić. Także tak, BMK fajna, na daily, trzeba się bardzo mocno zastanowić kolekcjonersko, do szafy, pod klucz. W ciemno dzisiaj, teraz, jak tylko jest 55 tysięcy chyba, tak jak powiedziałem, ten samochód, jak jest tylko 55 tysięcy tu w kieszonce, to tylko tam wpisać w nawigację adres do pana i nie potwierdzić, oczywiście trzeba potwierdzić ten stan techniczny na miejscu, bo to, wiecie, no ogłoszenie, wszystko jest wszystko super. Pan też pewnie klęka przez telefon, że jest wszystko w porządku. Super, niech tak będzie, tylko no oczywiście na miejscu trzeba to wszystko zweryfikować. No i po takim staniu warto wejść pod spód, pod ten samochód, zobaczyć pod spodem, bo to zweryfikuje, gdzie ten samochód stał, bo to jest ważne też. Gdzie on był przechowywany te ostatnie 15 lat, bo myślę, że... Znaczy ja tak przyjąłem 15 lat, bo nie wiem, kiedy on mu tam został temu właścicielowi zabrany i nie wierzę, że te 15 lat, gdzie stał gdzieś u tego komornika, czy gdzieś tam nawet nie u komornika, tylko gdzieś u kogoś, czy że ktoś go tam dwa razy w miesiącu jeździł myć i pielęgnować, więc ten samochód pewnie był, jakbyście go zobaczyli przed zakupem, no pewnie był taki mocno taki zapuszczony i to jest tyle, no. Ale fajny samochód. Myślę, że osobiście jakby mi się udało kiedyś w życiu mieć sam dla siebie takie nowe BMW, takie, ale w bardzo dobrym stanie BMW, takie, żeby ktoś gdzieś tam z nieba spadło, to w ciemno, bo tak jak powiedziałem we wielu moich wcześniejszych filmach, nie wymyślili już nic lepszego. Nie ma już nic lepszego. Nic wygodniejszego, nic lepszego takiego, żeby was powaliło na kolana, nie ma. Są tylko nowocześniejsze rzeczy typu dotykowe ekrany, sterowania tymi gestami, ruchami. Tyle. No silniki są jakieś takie, bardzo tam jakieś takie teraz w tych nowych autach doprężone, ale no wiadomo, no wymogi, no musi, no rynek wymaga, żeby tych koni było 700, 800, 1000, za 5 lat będzie 1500 z jednego litra w ogóle.
No tak jest, ale już nic więcej nie będzie. Jak zaczną te samochody, o, bardzo dobrze kiedyś kolega powiedział, dopiero zrobią wrażenie te już teraz samochody, teraz jak zaczną latać, to tak, to będzie takie, o kurde, pierwszy latający, o Jezus, no to dobry, dobry, fajny. Bo cała reszta po prostu, no jest, no i są nowsze, ale może fajniejsze, ale nie lepsze, o. Nie są lepsze, bo, no bo cóż tu już więcej wymyślić, no są koła, jest zawieszenie, jest pneumatyka, jest wygodnie, no w takiej siódemce jest po prostu przepetarda. Wyposażenia tego, co tutaj w tym samochodzie 20 lat temu, to w ogóle kosmos, przecież tu jest wszystko. Wszystko, no wszystko, co tu dużo gadać. Lodówka z tyłu jest, działa, sprawdzona ostatnio, mrozi normalnie. Ja mam elektryczną, nie podłączoną do klimatyzacji, tylko elektryczną. Mrozi, super. No słuchajcie, no nie będziemy gadać, bo moglibyśmy tak tam dojechać pewnie gdzieś do miałem powiedzieć do Szczecina, ale to nie ten kierunek. Moglibyśmy dojechać tam, jedziemy teraz w stronę Rzeszowa, tak? Tak, w stronę Rzeszowa. Moglibyśmy do Rzeszowa dojechać i byśmy nie skończyli gadać, więc kończmy ten odcinek. Musiałem to po prostu powiedzieć, bo już, znaczy nagrać o tym samochodzie, bo już się nie da, to się nie da. Bo <laughs> tyle ludzi, co już tam, Jezusie drogi, tyle ludzi, co już tam, nie wiem, czy było, czy tylko dzwoniło. Jejku, jejku. Także słuchajcie, no cóż więcej, jeżeli Ci się podobało, oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja, odwiedzajcie mojego Instagrama, bo na Instagramie tam te samochody wpadają na co dzień różne. W tym momencie prosiliście tam o X5 70, to macie załatwioną taką X5, że łohohoho. Zobaczcie na Instagramie takie, gdzieś tam jakieś takie kilka zdjęć, zajawkę, jak ten samochód wygląda. Będzie, będzie, będzie. E36 Cabrio oczywiście, no już jest. Do tego czekajcie. Aha, właśnie, wyczekiwana przez młodszą widownię. Oczywiście E93, no jest, już jest. No jest, no chcecie oglądać ten samochód, to wszystko jest. Wszystko jest, o wszystkim będziemy rozmawiać. Także tyle. Ja dzisiaj już kończę, bo ten film będzie trwał nie wiadomo ile. Tyle. Jeżeli się podobało, jeżeli wyjaśniłem, wydaje mi się, że wyjaśniłem temat tej siódemki w miarę rozsądnie, ale też powtarzam od razu, że to jest tylko moja opinia. Nie znam samochodu, nie widziałem go na oczy, widziałem go już milion razy w ogłoszeniu, bo mi się już telefon nim przepełnił. Nie widziałem go na oczy, nie znam człowieka, nie znam samochodu, nic tu nie reklamuję, nic tu nie neguję, po prostu jest tylko moja opinia, a resztę po prostu piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie i jedźcie oglądać samochód, zobaczcie, jak jest na żywo i to jest wszystko. Tyle. Ładna, ładna. Czarna w kremowych skórach, ładna. Taka, wiecie, taka całkowicie inna jak moja, taka, no nie konkurencja, żadna konkurencja. Gdzie poza tym, gdzie mój samochód da do tamtego? Gdzie to? Ten stan techniczny, a tamten stan techniczny przy 37 tysiącach kilometrów to, o Jezus, chciałbym taki samochód mieć. Tyle, kończymy, pa.